Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie dwudziestego czwartego grudnia w sobotę. Tak, oczywiście, kochani, wszyscy czekamy na wigilijną wieczerzę, ale liturgia jeszcze nas przygotowuje do tego wydarzenia przez fragment kończący trochę to wszystko, co <clears throat> do tej pory usłyszeliśmy, co śledziliśmy też w narodzinach Jana Chrzciciela. Więc w ten poranek, tam gdzie msze święte odprawiamy i gdzie uczestniczymy w mszach świętych, jeszcze nawet tych ostatnich roratnich, tam właśnie liturgia podaje nam końcówkę pierwszego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza, a więc jest to pierwszy rozdział, a wersety od sześćdziesiątego siódmego do siedemdziesiątego dziewiątego. Posłuchajmy tej Ewangelii. Jego ojca Zacharię napełnił Ruach HaKodesz i wypowiedział on to proroctwo. Niech będzie pochwalony Adonai, Bóg Izraela, bo nawiedził on i odkupił swój lud, wzbudzając nam potężnego wyzwoliciela, który jest potomkiem jego sługi Dawida. Jest tak, jak mówił przez usta proroków od samego początku, że będziemy wyswobodzeni od naszych wrogów i z mocy wszystkich, którzy nas nienawidzą. Stało się to, aby mógł okazać miłosierdzie przyobiecane naszym ojcom, aby wspomniał na swoje święte przymierze, na ślub, którym się zaprzysiągł przed Abrahamem Awinu, że sprawi, iż wolni od naszych nieprzyjaciół będziemy Mu służyć bez lęku, w świętości i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie nasze dni. Ty, dziecko, będziesz zwane prorokiem Ha-Eliona. Pójdziesz przed Panem, aby przygotować Mu drogę, szerząc wśród Jego ludu wiedzę o tym, że wyzwolenie polega na dostąpieniu przebaczenia grzechów dzięki tkliwemu miłosierdziu naszego Boga, które sprawia, że z niebios nawiedza nas wschód słońca, aby jaśnieć nad tymi w ciemnościach żyjącymi w cieniu śmierci i aby wieść nasze stopy ścieżkami pokoju. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Ukochani, ten fragment jest przepięknym, znowu tekstem, przepięknym tekstem modlitwy. I również tym fragmentem codziennie kapłani, siostry zakonne, misjonarze i misjonarki codziennie tym fragmentem rano modlą się, modlimy się, więc jest to w pewnym sensie oczywiście nie ten, ten jest nieco z innego tłumaczenia, ale modlimy się codziennie tym liturgicznym przekładem. Jest to tak zwany Benedictus. Jest to właśnie słowa, są to słowa Zachariasza. Moi kochani, Zachariasz tak wpadł w takie uniesienie, zresztą mamy tutaj um, powiedziane na samym początku, że Zacharijem, jego ojca, ojca Jana Chrzciciela, napełnił Ruach HaKodesz. Ruach HaKodesz i wypowiedział to proroctwo. To Duch Święty po- pozwolił Zachariaszowi wypowiedzieć to proroctwo. Moi ukochani, jest to piękna modlitwa, jak powiedziałem, ale ja chciałbym się skupić jedynie na tym, co tutaj zostało przepowiedziane. Jest to troszeczkę z księgi Malachiasza, a więc znowu Zachariasz modlił się też pewnymi tekstami Pisma Świętego, które już były wcześniej zapisane. Mówiłem już o Matce Bożej, o Maryi, Magnificat, o tej modlitwie, że Maryja modliła się fragmentami Słowa Bożego. I tutaj również Zachariasz modli się fragmentami Słowa Bożego, ale oczywiście większość jest takim proroctwem w uniesieniu tej chwili, tamtej chwili, którą my kontemplujemy do dzisiaj. Ale tutaj właśnie wracam do Malachiasza. On mówi, ten ojciec swojego syna, Jana Chrzciciela, mówi: pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Ty pójdziesz, moje dziecko. Ty pójdziesz i przed Panem przygotować mu drogi. Do czego? Do czego chcesz przygotować Pana, żeby co ogłosił? Wyzwolenie. Wyzwolenie swojemu, swojemu ludowi. Umiłowani, dlatego te święta są jakby w symbolu tych świąt, można by powiedzieć, jest światło. Jest pełno światła. Nieprzypadkowo chyba tak też się dzieje, że Boże Narodzenie, że mamy w, w, w momencie, w którym najmniej tego światła jest, takiego światła płynącego, można by powiedzieć, z natury.
I to światło, które przychodzi na świat, Jezus Chrystus, zastępuje i pokonuje wszelkie światła i wszelkie ciemności rozświetla. Dlatego właśnie nawet tutaj nam, mam przygotowany lampion, który, może jeszcze ktoś zdąży na roraty, który właśnie jest takim też symbolem tych codziennych spotkań roratnich, a więc najczęściej tych porannych mszy świętych, ale wieczorem też. Światło, lampki na choince, świece zapalone, czy wcześniej świece na adwentowym wieńcu. To wszystko nam ma przypominać, że właśnie, że nawiedza nas z wysoka wschodzące słońce, wschód słońca, tutaj było powiedziane, że miłosierdzie Ojca jest tak wielkie, że sprawia, że z niebios nawiedza nas wschód słońca. I dalej to jest z księgi Izajasza, po co ten wschód słońca przychodzi? Po co? Żeby jaśnieć nad tymi w ciemnościach żyjącymi w cieniu śmierci i aby wieść nasze stopy ścieżkami pokoju. Moi drodzy, to małe dzieciątko przyszło, czy przychodzi dzisiejszej nocy, przypominać sobie to będziemy w tej mszy pasterskiej, pasterce. To małe dzieciątko przychodzi, aby nas wyprowadzić z ciemności, z cienia śmierci. To jest najpiękniejsze, co może nas spotkać, żeby nasze stopy prowadzić ścieżkami pokoju, pokoju serca. Ludzie dzisiaj będą dawali sobie prezenty, składali sobie życzenia, ale nikt z ludzi nie jest w stanie kupić takiego prezentu i złożyć takich życzeń, które by się miały wypełnić już w tej chwili, jak Bóg, który jest pokojem. Nikt nie jest w stanie zaspokoić naszego serca poza Bogiem, poza tym dzieciątkiem, które przychodzi, aby wieść nasze stopy ścieżkami pokoju, by być tym wschodzącym słońcem, by jaśnieć nad tymi, którzy żyją w cieniu śmierci. Wielu ludzi dzisiaj żyje w cieniu śmierci, ale ufam, że jeszcze więcej żyje właśnie w tym wschodzącym słońcu, którym jest Jezus. Moi kochani, może dzisiaj tak, takie nasze, może niech to będzie, niech to nam przypomina, takie nasze trochę ćwiczenie. Gdy będziecie może w swoim domu już gdzieś tam siedzieć przy, przy choince zapalonej, popatrzcie trochę w to światło.
Albo gdy będziecie w kościele. W niektórych kościołach, w moim rodzinnym, w mojej parafii rodzinnej, był taki zwyczaj, że pasterkę rozpoczynano totalnie w ciemności. Dopiero wtedy ksiądz proboszcz szedł, by dzieciątko Jezus włożyć do, do stajenki i wtedy były zapalane wszystkie światła. Coś pięknego. Ten symbol, że Chrystus przychodzi, wyzwala nas z mroków i cieniu, i cieniów śmierci, że jest wschodzącym słońcem. Choćby nie wiadomo, co się działo, prędzej czy później to słońce zajaśnieje w pełni. Jak bardzo wam życzę tego słońca, tego światła, by te lampiony spokojnie mogły być wygaszone, odłożone na półkę do przyszłego roku, ale by to światło z tego lampionu pozostało w was. Już teraz wam tak bardzo tego życzę, by to wschodzące słońce powoli wschodzi, będziemy go oczekiwać wraz też z pasterzami, ale żeby, żeby przyprowadziło w mrok, w tą ciemność, która może i jest też taką fizyczną ciemnością, msza o północy, ale żeby w ten mrok, mrok naszych serc też, żeby wszedł całkowicie ten, którego nam dał Bóg Ojciec, a przyjęła Maryja, porodziła i, i święty Józef, który się zaopiekował nim. Niech święta rodzina podtrzymuje w nas, w was ogień, który przyszedł rozpalić mroki, przeróżne mroki naszych ciemności. Błogosławionego świętowania. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Niech to światło nigdy w was nie gaśnie. Z Panem Bogiem i do jutra, już po pasterce, o poranku Bożego Narodzenia, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem. Jeszcze raz błogosławionych świąt.